Cześć, witajcie w drugim odcinku serii z wyprawy rowerowej Kraków - świnoujście. Trzeci dzień naszego wyjazdu, a jednocześnie ten odcinek rozpoczynamy od rzutu oka na całkiem ładny kościół w miejscowości o dość uroczej nazwie Tłustomosty.
Na tamten by się dało.
Trzeciego dnia opuściliśmy województwo śląskie, a ten film praktycznie w całości dotyczył będzie opolskiego. W Głubczycach zrobiliśmy sobie chwilę przerwy, aby na spokojnie wybrać wariant dzisiejszej trasy. Drogę umila nam będąca pomnikiem przyrody Aleja Lipowa. Cóż, wiatr nam dziś życia nie ułatwia.
A gdzie teraz jesteśmy i czy można zobaczyć tu coś ciekawego? Może na przykład jakiś zamek? Moszna, jak najbardziej.
Moszna powstała przynajmniej dwukrotnie niezależnie. Dlaczego?
Zamek w Mosznej właściwie nie jest zamkiem, bo nie powstał w celach obronnych, jest pałacem. No ale co tak nam się rzuca w oczy, to takie delikatne podobieństwo do Hogwartu z uniwersum Harry'ego Pottera. Na to podobieństwo może naprowadzić nas eklektyzm, czyli styl, który polega właściwie na łączeniu różnych stylów ze sobą. Na przykład wschodnie skrzydło mamy tutaj neogotyckie, a zachodnia część to neorenesans. Akurat, kurczę, trafiłem na jakieś remonty, więc nie dość, że pewnie ledwo słychać to, co mówię, to jeszcze są jakieś barierki, rusztowania.
Obecny kształt pałac zyskał po odbudowie w dziewiętnastym wieku. Wcześniej spłonął w pożarze, a budowla ta oryginalna, która została wbudowana tutaj w wieku siedemnastym, była budowlą barokową. Akurat ucichły te odgłosy tutaj remontu, więc może bardziej będzie słychać, co mówię. Franz Hubert, który był właścicielem pałacu podczas jego odbudowy, został posądzony o podpisanie paktu z diabłem, dlatego że ta odbudowa szła tak zaskakująco szybko, że nikt po prostu nie wierzył w to, że to <laughs> mogło się bez jakichś tutaj nieczystych zagrywek wydarzyć, że, że tak szybko mogło się to po prostu yy, dziać. A sam zainteresowany hrabia tak spodobał mu się ten, yy, ten pomysł, że, że po prostu podchwycił go i przekornie postawił diabłu pomnik. No niestety dzisiaj już tego pomnika nie widać, został on zdemontowany, ale faktycznie ten pomnik jeszcze nie tak dawno tutaj stał. Franz Hubert był posądzany również o jakieś powiązania z masonerią, a to akurat z tego powodu, że w zamku wiele było takich rzeczy, które miały jakąś taką symboliczną, dziwną liczbę, na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć wież, czy trzysta sześćdziesiąt pięć pokoi, trzysta sześćdziesiąt pięć komnat. Mm, prawda jest taka, że dziewięćdziesiąt dziewięć wież, dlatego że jeżeli wież byłoby sto lub więcej, to hrabia musiałby odprowadzać specjalny, dodatkowy, większy podatek, a także musiałby utrzymywać garnizon wojska, więc dziewięćdziesiąt dziewięć to był taki limit, gdzie jeszcze nie przekraczał tego progu podatkowego. Natomiast trzysta sześćdziesiąt pięć pokojów to był po prostu taki kaprys, że hrabia chciał mieć na każdy dzień roku inny pokój. A pod pałacem znajduje się krypta, w której podobno odprawiano krwawe rytuały. Niestety spora część oryginalnego wyposażenia została splądrowana, rozkradziona i spalona przez Armię Radziecką, która stacjonowała tu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Dość niedawno, bo aż do dwa tysiące trzynastego roku w pałacu tym funkcjonował y, szpital psychiatryczny, y, Centrum Leczenia Nerwic. Y, Obecnie jest ono przeniesione do innego budynku, ale dość <laughs> ciekawe umiejscowienie do, dla takiej placówki. No my niestety wnętrza nie będziemy zwiedzać z konkretnych dość powodów, a właściwie z jednego konkretnego powodu. Czas.
Guys, we're running out of time.
Trochę wymęczyła nas jazda pod wiatr, więc należy nam się krótka przerwa w miasteczku o nazwie Biała i po chwili ruszamy w dalszą trasę. A kolejny przystanek na rynku w Prudniku.
Pozdrowienia.
Jak zapewne zauważyliście, albo jak dopiero zauważycie, nasza trasa Kraków-Świnoujście nie jest poprowadzona po najkrótszym możliwym wariancie. Chcemy po drodze zobaczyć jak najwięcej ciekawych regionów, jak najwięcej ciekawych miejsc. No ale z nadłożeniem kilometrów dzisiejszego etapu, żeby zobaczyć pałac w Mosznej, to przeszedłem sam siebie.
W Lourdes w południowo-zachodniej Francji znajduje się słynna grota, słynne miejsce religijne, słynne miejsce pielgrzymkowe, gdzie to w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku święta Bernadetta, wówczas czternastoletnia dziewczynka, dostąpiła osiemnastu objawień Matki Bożej. Matka Boża pokazała jej wywierzysko, czyli źródło krasowe. Wcześniej nie było to znane źródło w tej grocie i zdarza się, że ludzie, którzy tam przybędą i napiją się wody z tego źródła, doznają uzdrowień i te uzdrowienia są uznawane przez niezależną komisję lekarską. Tutaj pod Prudnikiem w tysiąc dziewięćset trzecim roku utworzono replikę tej słynnej groty z Lourdes. I jest ona nie tylko ważnym miejscem religijnym, ale jest również ważnym, ważną atrakcją geoturystyczną, dlatego że grota została utworzona z tufu wulkanicznego. Tuf wulkaniczny to skała osadowa, skała zwięzła, skała piroklastyczna. Co oznacza, że piroklastyczna? Piroklastyczna, czyli taka, która genezę swoją ma związaną z działalnością wulkaniczną, ale nie z konkretnie procesami magmowymi, tak jak w przypadku skał magmowych, głębinowych, wylewnych czy subwulkanicznych. Nie ma niczego wspólnego z lawą, tylko z gorącymi popiołami, z gorącymi piachami wyrzucanymi przez wulkan jako materiały piroklastyczne. I takie właśnie zwięzłe materiały piroklastyczne tworzą nam, między innymi, między innymi mogą na przykład stworzyć taką skałę jak ten oto tuf. W Polsce także występują tufy, na przykład w rejonie Krakowa, konkretnie Krzeszowic, w rejonie Wałbrzycha, w rejonie Nowej Rudej. Nowej Rudy. Ale te tufy akurat, akurat te tufy sprowadzone są z Niemiec, konkretnie z Nadrenii.
A jak wyglądają noclegi podczas takich naszych wyjazdów? No, chodź Konrad, chodź. <laughs> Ja już zjadłem. Gorący kubek zjadłem sobie i kanapkę z rana to miałem. Z Oleczkiem byliśmy. A jak wygląda kwestia noclegów podczas takiego naszego wyjazdu rowerowego? No namiotów nie bierzemy, bo jest już wrzesień, noce są trochę zimne. Poza tym musielibyśmy te namioty wozić ze sobą, a już i tak mamy dość ciężkie bagaże, więc nam się po prostu nie chce tego nosić. Też chcemy się porządnie wyspać, a nie tak krzywo gdzieś tam w namiocie, tylko chcemy mieć jakieś w miarę takie fajne warunki, żeby, żeby potem funkcjonować dobrze przez ten kolejny dzień, gdzie robimy sporo kilometrów i sporo jeszcze intensywnie zwiedzamy często różnych, różnych miejsc. Dlatego no, staramy się jakieś tanie noclegi wynajmować, a najlepiej jeżeli mamy na trasie gdzieś jakieś schronisko młodzieżowe, to bierzemy w ciemno schronisko młodzieżowe, bo warunki są naprawdę spoko, jest, są prysznice. Zaraz zobaczymy, o, no, prysznic jaki jest, każdy widzi. Ktoś tam żelu zapomniał. Pewnie Szymon. Kuchnia jest, to jest, to jest najważniejsze, że jest właśnie zawsze w schronisku młodzieżowym jest kuchnia, miejsce, gdzie można zjeść, gdzie można przygotować jedzenie, czajniczek, sztućce, talerze. To naprawdę nie jest standard w tanich noclegach, bo nie w każdym tańszym noclegu kuchnia jest i potem, potem no tak prowizorycznie się te <laughs> śniadania gdzieś tam y, jada i, i, i te kolacje i tak dalej. A w schronisku to zawsze jest w całkiem spoko cenie, więc, więc schroniska młodzieżowe naprawdę polecam bardzo. Naprawdę. Tym bardziej, że ceny zazwyczaj są spoko. Tutaj płacimy chyba dwadzieścia osiem złotych. W Pokrzywnej jesteśmy, w Górach Opawskich, bo tego nie powiedziałem. Ale często nam się jeszcze dwa lata temu na przykład udawało noclegi znajdowa- znajdywać za kilkanaście złotych, za jedenaście nawet razy znaleźliśmy tam dwadzieścia parę. Tego rzędu, tego rzędu kwoty, więc nie są to duże pieniądze, a standard jest taki, że no generalnie warunki są, no są spoko, nie? Więc i tak nie siedzimy tutaj całymi dniami w, w noclegu, że tak powiem, tylko jeździmy na rowerach. Tutaj, tutaj tylko jemy śniadanie i się ogarniamy wieczorem, jemy kolację, także polecam.
A teraz Konradów i nieco nieudolne próby uchwycenia Konrada w kadrze z tablicą z jego imieniem. Chcieliśmy zasłonić jego głową literki U na tym znaku, ale nie do końca nam to wyszło.
I tak się na tej wsi żyje właśnie.
Kolejnym punktem na naszej trasie są Głuchołazy. Miasto w Górach Opawskich związane ze średniowiecznym górnictwem złota. Pierwsze wzmianki o wydobywaniu tego surowca pochodzą z przełomu wieków dwunastego i trzynastego. Pierwotne złoża występowały tu w formie hydrotermalnych, złotonośnych żył kwarcowych oraz kwarcowo-skaleniowych. Złoża wtórne tworzyły się natomiast w aluwiach rzecznych, piaskach i żwirach. Śladami po eksploatacji są więc między innymi sztolnie, ale warto zaznaczyć, że złoto pozyskiwano również z koryta rzeki Białej Głuchołaskiej. Przez około dwieście pięćdziesiąt lat wydobyto tutaj dwa tysiące osiemset kilogramów złota, a największy znaleziony w okolicy samorodek ważył prawie tysiąc osiemset gramów. W szesnastym wieku eksploatacja przestała być opłacalna, a ostatecznie górnictwo złota w Głuchołazach porzucono w wieku osiemnastym. A tymczasem chwila przerwy nad Jeziorem Nyskim, czyli sztucznym zbiornikiem retencyjnym na Nysie Kłodzkiej. A na przerwę obiadową zajechaliśmy do Nysy, miasta kojarzącego się z produkowanym tu niegdyś samochodem o tej samej nazwie. Kolejnym rynkiem na naszej trasie jest ten w Otmuchowie. Rzucamy jeszcze okiem na kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja i Franciszka Ksawerego. A na terenach rekreacyjnych w Otmuchowie stoją repliki dinozaurów, a przy nich tablice informacyjne na ich temat. Bardzo sympatyczna sprawa.
Znajdujemy się właśnie w Paczkowie, w mieście znanym jako Polskie Carcassonne. Brzmi fajnie, co nie? Tylko co to właściwie e, oznacza? Carcassonne to słynne francuskie miasto wpisane na listę UNESCO, taki doskonały przykład średniowiecznego grodu, średniowiecznego miasta warownego, miasta obronnego. Paczków natomiast wpisany jest na listę pomników historii jako zespół staromiejski z zachowanym średniowiecznym systemem fortyfikacji. Faktycznie mamy tutaj mury obronne niemal e, zachowane w niemal nienaruszonym stanie, są poprzerywane tylko w niektórych miejscach, e, gdzie do centrum prowadzi e, droga. E, Dwie szkoły też e, powstały w taki sposób, że też te mury zostały przerwane, ale jednak te mury generalnie w, w prawie nienaruszonym stanie. Tutaj trzynastowieczne mury zostały. I dlaczego tak się stało? W dziewiętnastym wieku generalnie większość miast się rozrastała i wtedy te mury po prostu likwidowano. Natomiast Paczków tak naprawdę za bardzo się nie rozrastał, dlatego nie było potrzeby, żeby nie było potrzeby na więcej przestrzeni, nie było potrzeby tych murów rozbierać. Dlatego mamy tutaj taką piękną ciekawostkę, taką piękną atrakcję. A jaka jest różnica między Carcassonne a polskim Carcassonne, czyli Paczkowem? Ano taka, że oryginalne Carcassonne musiało zostać poddane w dziewiętnastym wieku pracom konserwatorskim, e, rekonstrukcji e, tamtych fortyfikacji, no gdyż po prostu mury tam się już rozpadały i już były w słabym stanie. Te mury natomiast są oryginalnymi średniowiecznymi murami, chociaż tutaj mamy jakąś tabliczkę, że jakaś rewitalizacja, tutaj coś, jakieś prace konserwatorskie niby miały miejsce. No pytanie, w jakim, w jakim to jest stopniu. O ile mi wiadomo, to raczej w miarę, w miarę oryginalne te mury są. trzynasty wiek.
Paczków powstał jako miasto o charakterze obronnym i zbudowano tutaj nawet kościół inkastelowany, czyli taki specjalnie przeznaczony właśnie do obrony, miał ku temu specjalne e, funkcje i był ostatnim punktem obrony w mieście. Innym polskim miastem z bardzo dobrze zachowanym średniowiecznym układem urbanistycznym jest Szydłów w województwie świętokrzyskim i Szydłów również nazywany jest polskim Carcassonne. Tak więc jeżeli byście słyszeli kiedyś o polskim Carcassonne i nie usłyszeli w tym kontekście o Paczkowie, no to o Szydłowie też się tak mówi. A my już dotarliśmy do Złotego Stoku, do bardzo klimatycznego miasteczka u podnóży Gór Złotych. Myślę, że to będzie dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Dziękuję za yy, oglądanie i oglądajcie następne odcinki, bo czeka nas na przykład zwiedzanie yy, kopalni złota w następnym odcinku, ale też wiele, wiele innych ciekawych rzeczy. Także oglądajcie, trzymajcie się, hej!